Witam. Tu chciałem pokazać, gdzie pozyskuję korzeń pokrzywy i kłącze. Tutaj jest taki środek lasu, polana. I tutaj leśnicy wygospodarowali tą polanę, żeby te wszystkie korzenie, które są po wycince, po, chyba to się nazywa zrywka tych korzeni, to oni to wszystko wyrzucali na tą polanę. I one od, ja wiem, wielu, wielu lat, 10 może, to wszystko gnije. I teraz tak, jest to tak świetna pożywka dla pokrzywy, że praktycznie jak ja mam 1,80 m, to tutaj jeszcze z 80 centymetrów poza mnie. Tak wysoko rosną. Tak tu jest piękna próchnica i tak po prostu zasobna w związki mineralne, no bo korzenie gniją, no to z najlepszych części. I kłącze, teraz jest niedługo marzec, do końca marca gdzieś tak, póki te kłącze nie zaczną puszczać nowych, nowych pędów pokrzywy, można pozyskiwać piękny surowiec w lesie, na obrzeżach lasu do robienia świetnej nalewki. Świetnie działającej nalewki, zwłaszcza dla mężczyzn w wieku senioralnym. Każdy może sobie poczytać, jak wspaniały jest to po prostu surowiec. Pozdrawiam.